Jesteśmy na Wydziale Ogrodniczym, co można zauważyć po naszych pięknych nakryciach głowy. Dlaczego warto wybrać ogrodnictwo na S G G W?
Zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby u nas studiować, dlatego że przede wszystkim wszyscy będą mieli kontakt z roślinami. Jak widzimy, pięknymi roślinami, bardzo kolorowymi, ale również tymi, które są bardzo smaczne, bo z tyłu mamy również rozsady różnych roślin warzywnych, również mamy tutaj też elementy owocowe, więc zapraszamy wszystkich do studiowania u nas na wydziale. Mamy tutaj kilka kierunków, także mamy opcję zarówno ogrodnictwa, jak i ogrodnictwa miejskiego i arborystyki, gdzie też zagadnienia związane właśnie z uprawą roślin w miastach są szerzej rozwijane, również aspekty pielęgnacji roślin właśnie w mieście. Natomiast na ogrodnictwie mamy przeróżne tematyki, które myślę będą interesujące dla młodych ludzi, które są związane i z produkcją roślinną, ale również też z szerszym aspektem właśnie związanym z roślinami zarówno typowo użytkowymi, jak i ozdobnymi.
Więc jeśli interesują Was rośliny w jakimkolwiek stopniu, zapraszamy bardzo na Wydział Ogrodniczy na S G G W.